A jestem na wakacjach. Tu mamy balkon, łóżko, o, kanapa. Ta szafa, a w niej? O, same wieszaki. Coś na górze? Nie, nie ma. A może to tu gdzieś? Nie, jasne. Naklejka. Otwierać, nie. Dobra, każdy to... O matko, szafa pra... na niego się przewraca. Nie, nie chcecie zobaczyć. Nie, nie chcecie na pewno zobaczyć końca. O. Nic. Dobra, to jest moje. Ja mam dwa łóżka, a znaczy trzy, bo jeden, dwa, trzy.
Za chwilę ja mam tutaj zdjęcie i będziemy się przebrać, wiesz?
Skoro tu jest, są, są, są dwa połowy, to, a tutaj jest jedna, to znaczy, że trzy.
No muszę rozpakowywać.
Bo dwa plus jeden to trzy. O, lampa. O, działa. Tu Gabrysia i teraz schodzimy na dół.
Czekaj, poczekaj, ja tutaj
Schody są bardzo śliskie, więc trzeba uważać.
muszę się zabrać. Gabrynia, przypuść mnie.
Właśnie, właśnie się rozpakujemy. O, piłka! Pójdę później grać. Uhu! Odbija się!
Kurczę pewne.
Przestań, dziadek, mówić.
Ale Krzysiek, jak tam jest zajebiście.
O kurczę, jak tu ładnie.
Ale całkiem inaczej niż tam było.
No. Tu jest przy stronie. O, tu mamy patelnię. Tu to.
Później mi ukochać.
O, patelnię. O!
Później mi ukochać.
To, o, kosz.
Kocham cię.
Nic więcej.
Ja na wozie to nie miałem czasu, wiesz, zajrzeć, wiesz?
A to mój sok. Kupiliśmy w jakimś barku.
Ja byś nie wierzyła, nie?
A mój kuzyn ogląda. Ogląda. I on, i on powie wam w komentarzu, napisze, żebyście zostawiali milion łapek w górę. To mój syrop, bo mam kaszel. <clears throat> Jak wiecie, ciągle mam chrypkę. <clears throat> Ciągle i ciągle to robię. O, kabel do ładowania. To moja waliza, a to mój ręcznik. Super jest. Tylko jakoś trzeba wciągnąć ją na górę. To będzie ciężkie. Oj, to będzie ciężkie. Widzowie, to będzie normalnie ciężkie. Ale nie, bo mam dziadków i ciocie, którzy mi pomogą. Prawda, babciu?
Krzysiu, a kapelusz?
Jestem z dziadkami na wakacjach. A mów, ciociu, do dziadka.
Bożenka, a kapelusz musi być osobno, bo ja mam ten słoneczny.
Rób se co chcesz.
Dobra, no to dobrze.
Dobra, ją tu postawię. Za chwilkę.
Gabrysia ma też łóżko, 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 ja pierniczę, łóżko.
I zaraz babcia mi pomoże to wnieść na górę, bo muszę się rozpakować. Na następnych wakacjach nie pamiętam tam jak ja dałam tą walizę na górę. Tak szybko? Dobra, jakoś sobie dam radę. Wciągam. Dobra, pierwszy. A! Ma... Oj, to spa... to będzie spadało, więc będę musiała to trzymać ciągle. Na szczęście mam ciocię, która mi pomoże.
No już poczekaj.
Albo babcię. Dzięki, babcio. Bo, bo ja nie mogę.
Ja. Ja.
Aleluja, aleluja.
Przyjrzyj się.
Ja dziękuję.
No, a tu jest jakieś gniazdko.
Tam Teresa poszła się przebierać.
Ja dziękuję.
Lampka działa. Oj, mam takie niebieskie zasłony, fajne, prawda widzowie?
Czyli tu jest na trzy, cztery, pięć, sześć, osiem osób w zasadzie nawet wciśniesz.
Widzowie? O, tutaj jedna szafka. Są trzy szafki.
Czyli babcia tu, Gabrysia tu, dziadek tam, Miska tam, nie?
Czy tu nie powinno być szafki też? No, nieważne.
Czy babcia na dole?
Widzowie, teraz otwieramy walizę.
Babcia na dole, bo babcia nogi bolą. I tu ładnie sobie rozpakuj, walizkę pod łóżko sobie włóż.
No. No rozpakuję, babciu, a ja teraz pokażę widzom, dobra?
Dobrze, pokażę.
Dziadzio?
Gabrysiu, przepuścić dziadka?
No idź.
Dziękuję ci.
Tylko ja tu rozpakuję, dobra?
No spokojnie, spokojnie, ten dziadek skoczy na.
Dziadek, chcę ci tylko coś pokazać. Nie, źle, nie przepuszczę cię.
Dziadka? Dziadka łapkami?
Dobra.
Babcia, ja ją wywożę z powrotem, wy zostajecie, ona wraca.
Dobra, nie, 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 to nic, nie słuchajcie.
Wiesz dlaczego? Bo dziadka nie Łapami macha.
Dobra. O. A!
Wywożę z
Nic mi nie jest. O, piesek. I dowiedzcie się, kogo tu mam. Tak, wszystkich przyjaciół, którzy nagrywali cza bum bum. I wiecie, o co chodzi. I oto oni! Słonik! Wiewiórcia! Heja! I nowy zawodnik, króliczek! Heja!
Dziadek zarobił, kurde, na Gdzie?
Mini Owi, czyli siostra mojej Owi. Eee, cześć widzowie! Ja jestem nowa! Dobra, widzieliście w piosence?
To była najkrótsza droga tutaj rzeczywiście.
Nie odchodzi ode mnie.
Że na
Eee. I nasz ostatni zawodnik, ale dwójka, to Hagi Kissy. Zobaczcie. Dużo się zmieniło, ale jest super. No, zobaczmy. O, Eko.
To dopiero brzmiało.
O, czyli siódmy. A tu mamy resztę. Mam dwa, ręcz mam dwa ręczniki i dwie kąpielówki. Zrozumcie to. Nasza myszka mini. A to, to też myszka mini. A nowe kąpielówki takie. Na A G N A, badajmy. Dużo się zmieniło. Ile ja tu mam rzeczy? Kurde, ja oszaleję.
Tak szczerze,
Na łóżko, uhu! Na łóżko, juhu! Na łóżko, juhu! Na łóżko, uhu! Wszyscy są jeszcze tu. Piesek, piesek! I powitajcie nowego gościa! Foczka!
zostaliśmy do przyjeździe.
Na imię Ekipę Bergen. Nie. Tak, tutaj ma imię. Nie, nie ma. Dobra, nieważne. A no. Nie, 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 dobra.
Prawie jeszcze dziewięć na tydzień.
Nie, nie. To pa.